Cześć ziomeczki. Tutaj Krzysiek, czyli Kilorek 1.11. Piotrek na razie nie może nagrywać. Przed chwilą też grałem, ale to się niestety nie nagrało i nagrywam jeszcze raz. Proszę was, subnijcie Piotrka. My na razie... Ja Kilorek 1.11, Piotrek i Emciu Dżemciu nagramy na razie około 30-minutowy live. Niestety musimy nagrywać po 10 minut. Każdy nagra swój live po 10 minut. Bo u Piotrka jest tak, że on jeden filmik może nagrać tylko 10 minut. 15? No to 45-minutowy chyba nawet. 3 razy 15, no tak, 45 sobie zrobimy.
Tylko nie więcej niż 15.
Nie więcej niż 15 na pewno. Nie wiem, czy to się nagrywa, sprawdzę jak przegram.
Tak nagrywa się.
Na razie mnie się dobrze gra, ziomeczki. I proszę, piszcie w komentarzach, czy jest dobrze, czy źle. Jaki jest...
Nie, ciekawe.
Napiszcie po prostu, co jest źle, Piotrek mówi. Źle.
I teraz przejmuję na chwilkę Piotrek Vipek. Ten. Daj.
Piotrek, to miało być 15 moje minut.
Poczekaj. Tu będziemy mieli stoper, żeby było widać, ile tam Y, kinolek. Kilorek.
Kilorek! A nie kindolek, tylko kilorek.
No, czy nie ruszaj tego?
Sorry, przez przypadek.
Bo ma to tu być. Albo na górze postawię. Zaraz. To będzie taki live stream, taki nie, że no na żywo, ale wiecie, taki długi film.
No a co? Myślisz, że to z komputera zrobiliśmy? Przecież na żywo to jest.
To nie jest na żywo.
No gra to nie jest żywa, ale my ten live robimy na żywo. Przecież nie zrobimy go przecież w komputerze.
Nie, na żywo to jest właśnie w tej chwili i oni w tej chwili oglądają i my w tej chwili gadamy. Wiesz? Kilorek.
Naprawdę nie jestem ginolek!
Kilorek, co ja? Teraz ja.
No, poczekaj, to miało być tak, że ja...
Coś muszę coś...
Aha, bo ty chcesz coś zrobić.
Czekaj, przyniesiesz go później.
No kurde.
A, przecież się skręciłem w prawo.
Przegraliśmy głupio, ale musimy mieć stoper. Bo to nam się nie zapisze film. I oto livestream. Jedne 15 minut poprowadzi Kilorek, drugie Mati, ale Emciu Gemciu.
Jeśli będzie mógł, bo możliwe, że będzie musiał Piotrek.
A następne, no to ja będę drugie.
U, Piotrek, patrz.
Bok. Dobrze. O, coś tam jest. Chyba buty, no.
Buty.
To weź buty. O, no.
No co? Ja nie skoczyłem.
Nie. To jest 15 minut? I tak w takim się nie patrzę. Pewnie tak. Nie 15 minut, tam na górze jest. Po co ty to robisz?
Co? Ale ja sobie po prostu tylko w dół zrobiłem.
No nie, ale zrobiłeś w dół i w bok skręciłeś na przykład.
No co? Ja nie zrobiłem deski.
Kliknąłeś dwa razy pewnie. Ty to masz farta do tych, jak to się.
Już 4 ci zdobyłem.
No. Kilorek ma farta do tych.
Ale chyba mi się wcześniej nie nagrało, tak mi się właśnie wydaje.
No, Krzysiek i Kilorek 1.11. Jak się nazywa? Nie będzie do was zbytnio gadał, ale no, wiecie, musi się skupić.
Nie jestem w tym najlepszy, bo gram...
No! Nie złapałeś wiatraka.
Niemożliwe!
Mówię, nie gadaj, bo przeszkadza skupienie musisz mieć. Czekaj, czekaj!
Co?
Tu będzie łatwiej wygrać.
A, okej.
Widzisz? A to na 20 to może być schowane.
Swędzi mnie w uchu. Piotrek, podrapiesz mnie?
Gdzie to przydałeś? Poprowadzę to, a ty się podrap.
Nie, czekaj, nie, dobra. A no Piotrek!
No co ty? No ja chciałem to robić, a ty...
Ja zrobiłem, a potem ty zrobiłeś.
No i to było takie podwójne.
Podwójna moc!
I dziś na kanale będzie nocne nerfowanie. Nerfowanie.
Będziemy dzisiaj morfować.
Morfować. Brawo.
Morfujemy. <laughs> Morf, morf.
Hop.
Jest taka gra na Frifcie, Feus i Morf.
Co?
Jest taka gra na Frifcie, mówię. Feus i Morf.
I? Jaki?
Gry Frifcie wpisz w Google.
No wiem. No wiem, o co chodzi.
I tam jest Feus i Morf, taka gra.
Tak?
Tak, tylko nie wiem, czy byś to znalazł.
Ech. Ziemniaczki, ja dużo nie mogę gadać, bo muszę mieć też skupienie.
A to gardło jest. On jest przeziębiony.
<clears throat> Mam trochę też chrypę, trochę jestem przeziębiony, ale dla was nagram na pewno. Co ja robię? Ale szybko jadą te pociągi. Piotrek, telefon ci coś tutaj zaklikał. O, jak było blisko, żeby mnie zabiło.
Pokażesz mi zaraz. Po nagraniu.
Jak nagram, to ci pokażę spokojnie.
To jest taki nagrany live.
O, co ja zrobiłem w dół.
To jest taki nagrany live. No.
O, nawet nie zauważyłem. A wiesz, że było 7553? Tylko jeden pobiłem. A nie, 7542, sorki.
To był?
Wcześniejszy rekord. To o 12 pobiłem. Dwa razy już ci rekord pobiłem.
A ja pobiłem.
Banalne.
Czekaj. Wiesz czemu? Bo masz razy 3, a ja miałem razy 2. Rozumiesz teraz?
A, no.
Właśnie. Więc to daje 3, 3, 3, 3, 3, 3.
Kolejny wiatrak. No nie, nie było do niego dojścia w ogóle, bo go nie zauważyłem.
Bo patrz, bo to daje 3, 3, 3, a ja miałem 2, 2, 2. Więc lepiej jest. A ja teraz mam 2, 3, 3.
Już jest 6 minut około. Jeśli by były jakieś zakłócenia, bo nie wiem, ale to jest trochę możliwe, to was bardzo przepraszamy z Piotrkiem i Emciu Dżemciu. A!
Nie zawsze I to jest git.
Tak blisko!
I oczywiście na końcu
No.
Słychać nas?
Nie wiem, czy nas słychać, a ty się lepiej widzów nie pytaj, bo widzowie ci i tak nie odpowiedzą najwyżej w komentarzach. Zagapiłem się.
Głośno.
Nie wiem, czy już mówiłem ziemniaczki, ale jestem trochę chory. Słyszę tą muzykę.
Mówiłem ci.
Tak, ale nie wiem, czy to zależy od tego, że jak jest podgłośniona muzyka, to jak mówię zwyczajnie, to czy wtedy jest głośniej, a jak jest ściszona, to wtedy mówię ciszej, jak mówię normalnie. Ja tego naprawdę nie wiem.
Nie! Jeśli jesteś cicho, to jesteś cicho.
Głupia przegrana.
Jest głośniej, to cicho też trochę. Ty poprowadzisz drugi live.
Ziomeczki, nie wiem, czy zauważyliście, ale jak zaczyna się grę, to ten policjant krzyczy Halls!
Hols!
Naprawdę, on po prostu tak Halls!
Jak przegram, to... Może jeszcze przegram, no to zobaczycie ziemniaczki. Na razie nagrywam jakieś 10 minut, a 14 skończę.
Przecież samo ci ten wrzuci na tuba.
Samo nie wrzuca na tuba.
To znaczy nie wrzuci, tylko ten.
Nie zatrzyma się samo.
Nie? Myślałem. Sorry, ziomek.
Nie szkodzi. A wiesz, że z przystani pociąg przyjechał?
Niby co? Niby co?
Przez co? Ale już minut 11. No to chyba jeszcze raz dwa.
Ziomeczki, dawaj. Puls!
<laughs> Hols. Nie wiem, czy to prawda, ale on chyba żuje Holsa.
Nie żuje ma, bo znaczy się nie żuje, są cukierki.
No wiem, pomyliłem się. Kiedyś sam brałem Holsa sobie. Nie pytaj się czemu, bo ja sam nie wiem. Mówię, nie pytaj się czemu, bo sam nie wiem.
A mama kiedyś dostała od Michała Holsa. No nie, i jak mi dała, bo ona mówiła, że on po prostu mocno piecze. Ja sobie wziąłem i tak żuję, żuję, żuję. Co ona głupia jest, że piecze.
Wcale nie piekło.
Niektóre są słodkie.
Ale nie, bo ona mi dała taki sam.
To jest ten najgorszy Hols dostaliśmy kiedyś, a on był jeszcze, on był ten lepszy od gumy do żucia. Guma do żucia też czasami dać w kość. Potrafi dać w kość czasami guma do żucia, ale to już przesada, no. To był, no właśnie, to był ten,
No to było takie słabe. Zielony czy tam niebieski Hols to był.
chyba zielony, najostrzejszy Hols to był, a dla nas to, nie, myślałam, że jedzie na to, że poprawnie.
Chyba.
A dla nas to po prostu było takie łatwe.
Ale zielony nie jest najostrzejszy. On jest akurat taki dobry. Niebieski
No co?
<laughs> Ale fail!
są taki. Co?
Ale fail to
Na początku
Nie, już daleko zaszłem.
to normalnie był fail, jak nie wiem.
<laughs> Nie, no Piotrek, potem ci pokażę. Jak wrzucimy na tuba, to ci pokażę.
Czemu to nie jest tuba?
No czemu nie?
Tuba. Tuba to jest instrument.
No ty. <laughs> Taki żart. Czemu YouTube się nazywa YouTube? Tuba, jak mówił Mateusz, ty. Ty tubo.
Wrzucimy to na tubę?
Ty tubo.
Wrzucimy to na tubę.
Dobra, dawaj. Na tuba, to, ale kup tubę, to rzucimy telefon w tubę.
No.
Ej, dobra, daj mi.
Czekaj.
Nie, bo pierwszą część ty, drugą Piotrek, trzecią ja.
Dobra, ziomeczki, jest już 13 minut, no to zaraz możliwe, że tego, że się nie nagra, to ja już może będę kończył.
Okej.
Dziękuję, Piotrek. Zaraz zaczniemy drugą.